Hej, witajcie w kolejnym filmie, kolejny film z zakupów. Są to zakupy tygodniowe, tylko troszeczkę mniejsze niż zwykle i trochę w innej formie. Mamy tutaj zakupy z Lidla, z Biedronki oraz takiego, powiedzmy sobie, osiedlowego sklepu. Niestety, jeśli chodzi o zakupy z Lidla i z Biedronki, to tak naprawdę nie wiem, co jest z czego, więc wszystko puszczę Wam jako jeden slajd. Więc co, zaczynamy. Pierwszym produktem, który tutaj widzicie, jest angielska herbata śniadaniowa i tutaj muszę Wam powiedzieć, że niestety nie mam żadnych cen, bo zgubiłam wszystkie paragony. Kolejnym produktem jest również herbata i tutaj pojawi się jeszcze jedna herbata, którą za chwilę zobaczycie. Jest to herbata Earl Grey i jest to czarna herbata aromatyzowana. Tutaj właśnie widzicie herbatę kolejną, tylko tym razem jest to herbata, która jest również aromatyzowana i ma również w sobie skórkę z cytryny. Następnie mamy 4 jogurty i te jogurty są to jogurty 400 gramów, czyli te większe i tutaj mamy dwie jagody i dwie truskawki. Kolejno mamy również 4 jogurty, tylko te jogurty są bardziej zróżnicowane i są to te mniejsze jogurty, one chyba mają 150 czy 200 gramów i mamy dwie gruszki, malinowy i morelowy. Kolejno mamy dwie śmietany, osiemnastki i to na pewno jest produkt z Lidla, 400 gram. Kolejna śmietana i jest to śmietana do zup i do sosów. Wyjęłam ją później, dlatego też jest ona na osobnym zdjęciu. Dalej mamy ser i jest to ser z Biedronki, jest to Gouda. Tutaj mamy, jak widzicie, 45 plastrów i jest tego sera kilogram i tutaj mamy źródło wapnia bez jakichś dodatkowych składników i polepszaczy smaku i tych rzeczy. Następnie mamy 3 twarogi półtłuste. Ten produkt jest również z Lidla i tych twarogów mamy 250 gram i oczywiście jest to naturalny twaróg. Kolejno mamy dwa masła i te dwa masła, one są z Mlekovity, ale one, z tego co dobrze pamiętam, są kupione w Biedronce i tutaj zawartość tłuszczu to 82%. Następnie mamy pieczarki. Jak widzicie, są to pieczarki z Biedronki, bo mamy narysowaną Biedronkę. Tych pieczarek są dwa opakowania i w tych opakowaniach mamy 500 gram. Następnie mamy mandarynki, są to dwie siatki mandarynek. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie, ale tutaj mamy napisane, że masa takiej jednej siatki to jest kilogram, ale jak mówię, nie wiem, czy one są z Lidla, czy one są z Biedronki, bo nawet żadna mała naklejka nam tego nie sugeruje. Kolejno mamy kukurydzę słodką. Jest to po prostu kukurydza w puszce. Dalej mamy megapakę i jest to kiełbasa śląska wieprzowa, ponoć 90% mięsa i jest to produkt na pewno z Biedronki albo z Lidla. I tutaj właśnie zaczynają nam się zakupy z takiego sklepu osiedlowego. Tutaj mamy szynkę w plasterkach i jak widzicie jej koszt to 6,88. Następnie mam schab zapiekany i tutaj cena może nie jest dobrze widoczna, ale jest to 8,42. Następnie mamy jakąś również wędlinę. Płaciłam za nią 4,24 i to raczej jest indyk, z tego co mi się wydaje i z tego co dobrze pamiętam. Dalej mamy po prostu kiełbasę zwyczajną, za którą zapłaciłam 19,18. Kolejno mamy kaszę jęczmienną i już tutaj mamy pewność, że jest to produkt, który pochodzi z Lidla. Jest to kasza wiejska i po prostu kasza. Następnie drugie opakowanie kaszy i tej kaszy tak samo w tym przypadku, jak i w tamtym mamy kilogram. No i tutaj jeszcze zestawiłam to z makaronem. Jest to taki makaron mniejszy, taki nie wiem, kolanka można powiedzieć. I on też jest z Lidla. Dalej mamy kawę. Ja za kawą nie przepadam. To chyba było pół kilograma tej kawy, z tego co mi się wydaje. Jest to kawa familijna z Tchibo. Dalej mamy makarony i tutaj mamy makaron penne, powiedzmy sobie biały, a i tutaj, a obok mamy makaron pełnoziarnisty. Pełnoziarnisty 500 gramów, a tutaj mamy taką większą pakę 600 gramów. Następnie coś na osłodę życia, czyli pierniczki. Z tego co mi się wydaje, to te pierniczki są z Biedronki, ale w Lidlu też są takie pierniczki, ale nie pamiętam, czy to opakowanie właśnie jest z Biedronki, czy to opakowanie jest z Lidla. Niestety. I to już koniec zakupów. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Troszkę inna forma, ale no niestety nie miałam jak po prostu nagrać tego filmu. Także ja Wam życzę spokojnego dnia, spokojnego tygodnia i żebyście byli bezpieczni. Także do zobaczenia, pa!